Cześć, witam serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Wyprawy z Klejborem. Dzisiaj pochylimy się tematowi sprawnego i poprawnego przygotowania do wyprawy w góry. Słuchajcie, wyprawa w góry to nie jest spacer po Krupówkach czy przejście się po głównej ulicy, dajmy na to na promenadzie w Trójmieście. Tam są trudne czasami warunki. Pogoda potrafi płatać na figle i chciałbym, żebyśmy dzisiaj przegadali ten temat, jak sprawnie do tego wszystkiego się przygotować. Pierwszą rzeczą jest sprawdzenie trasy. Sprawdzenie na mapie trasy, jaki czas, jaki dystans, jakie wysokości, gdzie chcemy dojść, jak chcemy wrócić. Jest to bardzo istotne z tego względu, że to nam pomaga oszacować, czy zostaniemy w górach i będziemy potrzebować pomocy, czy poradzimy sobie sami. Dajmy na to, mamy górę, którą chcemy zdobyć, znamy jej wysokość. Warto w takim razie zorientować się, ile jest możliwych wariantów wejścia i zejścia z tej góry. Czy nie są to drogi jednokierunkowe, czy po drodze do tej góry są możliwe jakieś schroniska, które nam pozwolą na uzupełnienie płynów, czy uzupełnienie posiłku, zjedzenia czegoś dobrego w schronisku, ewentualnie schowanie się podczas złej pogody. Kolejnym ważną rzeczą jest to, żeby sprawdzić podczas tych wszystkich wariantów trasy, jaki jest przewidywany czas podejścia i przewidywany czas zejścia. Dla podpowiedzi powiem tak z ciekawostek, że średnio dla grupy 4 czy 6 osób podejście 300 metrów w górę jest to czas około godziny, zejście z kolei takiej wysokości, czyli również 300 metrów w dół, to jest również, przepraszam, 500 metrów w dół to jest również około godziny. Z kolei przejście 4 km w poziomie to jest czas mniej więcej godzina. Także znamy już mniej więcej szacunkowe liczby, ile mniej więcej potrzebujemy na podejście, ile na zejście, jeśli nie znamy dokładnej trasy i mapy, a poruszamy się, że tak powiem, samym szlakiem. Słuchajcie, jeśli już wiemy, gdzie idziemy, jaka jest trasa, jakie są przewidywane nasze czasy, warto zastanowić się nad pogodą. Czy w danym terenie występują, dajmy na to, jakieś silne wiatry, czy pogoda na następne 24 godziny jest na tyle przewidywana, na tyle znośna, że pozwoli nam na podejście. Czy podczas naszego pobytu będą występować jakieś anomalie, czyli skoki ciśnień, które będą powodowały burze latem, czy ewentualne śnieżne jakieś zaspy, które mogą się pojawić. Warto to sobie sprawdzić w różnego rodzaju aplikacjach, czy chociażby też na stronach parków, jaka jest aktualna pogoda i jak może się ewentualnie zmieniać. Jest to bardzo ważne, żeby ewentualnie pójść w góry, bądź zostać sobie jeden dzień dłużej, popatrzeć na nie z daleka, bezpiecznej odległości i następnego dnia zaplanować tą samą wyprawę. Kolejną rzeczą, jeśli chodzi o naszą wyprawę, jest to, jak bądź jaka jest nasza grupa ludzi, czy każdy z nich był kiedyś w górach, czy zna chociażby tą trasę, czy ma odpowiedni sprzęt ze sobą, czy idą z nami dzieci. Są to wszystko bardzo ważne, wszystkie składowe, które umożliwiają nam dalszą wędrówkę i jej zaplanowanie. Słuchajcie, kolejnym aspektem jest to, żeby mieć odpowiednie wyposażenie, ponieważ dajmy na to przy naszym podejściu na wymarzoną górę, na wymarzony szczyt będą występowały płaty śniegu, nawet latem, <clears throat> które uniemożliwią nam dalszą wędrówkę, dalsze zdobywanie szczytu, tylko dlatego, że nie byliśmy do niego przygotowani, tylko dlatego, że nie spodziewaliśmy się tego, bądź nie sprawdziliśmy, jakie tam są warunki czysto techniczne, czy jest duża ekspozycja, czy będziemy potrzebować jakichś zabezpieczeń, czy ewentualnie trzeba pójść na tą górę z przewodnikiem. Słuchajcie, każda rzecz, zanim pojawi nam się w głowie hasło pod tytułem wyprawa na dany szczyt, musimy wszystko dokładnie przemyśleć, ponieważ nie chciałbym, i nie chciałby nikt z waszej rodziny, żeby coś was zaskoczyło w górach i uniemożliwiło powrót. Dlatego też ważne jest to, żeby to zbadać. Jeśli chodzi o nasze wyposażenie górskie, również są to bardzo istotne rzeczy. To, że macie kurtkę przeciwdeszczową, przeciwwiatrową w plecaku, to bardzo dobrze, nawet latem. Ale o wszystkim, o którym teraz właśnie mówię, czyli o wyposażeniu naszego plecaka wyprawowego, jak wiecie, dowiedzieliście się w ostatnim odcinku. A na tą chwilę, kochani, serdecznie zapraszam do kolejnych naszych spotkań z cyklu WyprawyZKlejborem i pamiętajcie o tym, żeby zdobywać góry bezpiecznie. Do zobaczenia na szlaku. Trzymajcie się.